Cześć.
<laughs> Dobra, jeszcze raz.
Dobra. Gotowi?
Cześć.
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 To jest Paweł.
A to jest Maciek.
Przedstawiam wam mojego brata Oskara.
To jest moja siostra Emilia.
Jestem Piotrek.
Jestem Paweł.
Mam na imię Michał.
Dziś zabieram was w podróż po moim mieście.
Jesteśmy w Katowicach.
W naszym ulubionym i najukochańszym mieście.
Piękne moje miasto Katowice w Polsce, w województwie śląskim.
Dla nas jest to centrum wszechświata. Pracujemy tutaj, uczymy się, mamy tutaj przyjaciół, rodziny i nie wyobrażamy sobie innego miejsca na świecie niż, niż Katowice.
Chcielibyśmy Was dzisiaj zabrać na spacer po miejscach, które uwielbiamy, które są nam bardzo bliskie.
Po miejscach, które warto zobaczyć, które warto odwiedzić.
Które odwiedzamy za każdym razem, kiedy mamy do tego okazję. Nie kopalnie, nie węgiel, nie hałdy.
Mnóstwo lasów, parków, drzew, ścieżek rowerowych, rolkowych. Cokolwiek sobie dusza zażyczy, tutaj można to poczynić.
Pokażę wam, gdzie siedziałam prawie całą noc, aż do wschodu słońca.
W tym miejscu pierwszy raz usłyszałem, a, że ktoś mnie kocha.
Gwarantuję wam, że to będzie niezapomniana randka.
Lub fajnie spędzony czas z rodzeństwem.
Więc chodźcie z nami, weźcie chipsy.
Chipsy są niezdrowe.
Marchewkę i ruszamy.
Witajcie w Katowicach.